Gdy się Chrystus rodzi i na świat przychodzi, ciemna noc w jasności.
Proszę Państwa, szczególny to czas Wigilii, szczególny to czas jasełek bożonarodzeniowych, na które dzisiaj Państwa zaprosiliśmy. Przeżycie niesamowite. Życzę Państwu, wszystkim gościom dzisiaj zgromadzonym na naszych jasełkach bożonarodzeniowych, życzę uczniom, pracownikom szkoły właśnie wszystkiego, co najlepsze.
Kiedy wieczór jest zimowy, chaty w śniegu drzemią, nastrój dziwny, wyjątkowy snuje się nad ziemią. Lecz najmilszy, wigilijny wieczór przed świętami jest tak dziwny, taki inny, tak oczekiwany.
Zgasną złote zorze, mrok skryje ludzkie gniazda, rok w rok o jednej porze przedziwna wschodzi gwiazda. A kędy blask jej padnie, ból pierzcha jak majaki, chociażby w sercu na dnie był smutek nie wiem jaki.
Gdy się Chrystus rodzi i na świat przychodzi, ciemna noc w jasności promienistej brodzi. Aniołowie się radują, pod niebiosy wyśpiewują. Gloria, Gloria, Gloria in excelsis Deo. Aniołowie się radują, pod niebiosy wyśpiewują. Gloria, Gloria, Gloria in excelsis Deo. Mędrcy świata, monarchowie, gdzie spiesznie dążycie? Powiedzcie nam, trzej królowie, chcecie widzieć dziecię.
Zaprowadź mnie prosto do Betlejem, zaprowadź mnie, gdzie Bóg narodził się. Zaprowadź mnie, nie mogę skulić się, nie mogę skulić się. Świeć, gwiazdeczko mała, świeć, do Jezusa prowadź mnie. Świeć, gwiazdeczko mała, świeć, do Jezusa prowadź mnie. Wigilia nasza
Wigilia, zasiądźmy więc razem do stołu. Niech wszyscy będą szczęśliwi, rodzice, mój piesek i ja.
Gratulacje dla wszystkich mieszkańców tej wspólnoty gaszyńskiej, bo te anioły zeszły dzisiaj na ziemię. One są, o, można dotykać, są wśród nas. Bardzo się cieszę i pani dyrektor gratuluję, bo przede wszystkim to musi być kadra, której się chce. Do tego muszą być te latorośle, które od rodziców mówią, niedaleko pada jabłko od jabłoni, tak? No właśnie, to są te latorośle, które mam nadzieję, że tutaj na tej ziemi będą chciały zapuścić mocno korzenie i zostaną. Słuchajcie, dzieciaki, jak to jest? Co człowiek tu nosi po tej stronie? I co w tym sercu musi się stać, żeby faktycznie te święta były bardzo przyjemne? Musi się narodzić Pan Jezus. Brawo!
Wigilia, nasza Wigilia, zasiądźmy więc razem do stołu. Niech wszyscy będą szczęśliwi, rodzice, mój piesek i ja.